Widzę w kolejnym odcinku z Minecraft budowy miasta, czyli z Krystalicznej Masakry, tak ją nazwałem. Słuchajcie, jednak zmieniam zasadę i każdy odcinek pojawi się na kanale głównym, czyli Krystian Mobil, znaczy na Krystian Cichoński aka hycelxpomba i na drugim kanale Krystian Mobil. Dzisiaj zobaczymy, jak będzie krótki odcinek, pewnie się, że ktoś do mojego pokoju wszedł, na pewno ktoś wejdzie, także za to przepraszam z grubej rury. Ale słuchajcie, dzisiaj równuję tereny, ponieważ trochę rozwija miasto, to trochę bardziej rozwijać miasto, zaraz to się zmieniło, bo tam już coś się zmieniło. Nas teraz ten teren zniknie. Bo musimy zrobić coś, żeby widzę myślę, żeby coś się widzę rozmnażało na tym świecie. Wpisuję kordy. I patrzcie, jak ten teren wyglądał przedtem, nie? Także dobra, wpisujemy te kordy oczywiście. Są dwie, 208. To są kordy. 63. 63. 322. 322. 228, 228, 70. Oczywiście nic nie brałem z kreatywa jakby co, także ale to tak was przepraszam, jakby chodziło, na pewno nic będę brał. I pyk! Oprócz domków się nic nie zniszczyło, nie dziwię się, czemu te domki się nie zniszczyły. Natomiast no te domki muszą i tak stać, no tak teren wyglądał przy tym, nie? Niszczymy ten teren całkowicie tutaj. Bo tutaj będziemy między miasto rozwijać w przyszłości, nie? Tutaj będzie coś jeszcze, dobra. No to cóż, no to trzeba się z domkami pożegnać. Ja jeszcze w ten sposób będę niszczył, pierdzielę to. Bo jest to terakota jest, ale to trudno się mówi. Ja używam kreatywa tylko do rozbudowy miasta. Także dlatego używam kreatywa. Muszę dodać kilka zasad faktycznie nowych, ponieważ no trochę mnie to będzie wkurzało. Tak więc będę miał tylko łopaty z kreatywa. Drewnianą. Do jakich celów? Do tworzenia dróg. Bo kurde, no tak z 1000 dróg jakbym musiał wydać, to tracę na tym 500 łopat. Dlatego właśnie będę musiał te łopaty brać ze sobą. Bo wszystkie sobie będę zdobywał, wiadomo, ręcznie, nie? Nie będę brał z kreatywa. No chyba, że zapłacę, no to też tak mogę zrobić. Nie ma problemu. Natomiast to muszę zniszczyć to wszystko. Te domki wszystkie. I ten dirt tutaj zamienić, to też trzeba będzie zrobić kiedyś. Ale nie zjebimy, bo tutaj widzę jest to. Także no. No tutaj była farma. Zobaczcie, jak ten teren nagle wygląda. Bo tutaj było podwyższenie. No zobaczcie, jak to pięknie wygląda, no. No teren całkowicie tutaj się zniżył. No i zniżył. Więc taki równy teren będzie. No coś niesamowitego, widzowie. Postawimy to po prostu wiele niżej, nie? Tak, tam trzeba będzie ten dirt trzeba będzie kiedyś zamienić, ale to z czasem zrobimy. Dobra. No tutaj jest w trybie spoczynku, że w trybie, widzowie, survivalu. Może mam tyle dena, że to nie będę tego zbierał, pierdzielę, co. Gdzieś widzę ostatnie chwilę tych domków.
Coś w tej skrzynce było? Coś tam było, widzę, ciekawego. No TNT bym to prędzej zniszczył, ale to już pierdzielę w to. Dobra. No jakieś widzę zajmę później, natomiast... Kurde, żebym tak nie zginąć od razu, tak z grubej rury. Zmieniamy tryb. Co się, widzę, tutaj zmieniło głównie? No co, zmieniło się, widzę, tak, no ten tutaj teren w tym miejscu, bo tak. No nie chcę tu mieć tych domków na terenie, bo tak, ten domki były na podwyższeniu, tak, i po co mieć takie domki na podwyższeniu? To nie ma kompletnie sensu. Nie wiem, jak to będę robił, czy to będę robił na podwyższeniu o jeden blok wyżej tutaj. No to no tutaj wiecie, to tak wygląda to w ten sposób, nie? To też to całkowicie będę niszczył. Tutaj kilka poziomów będzie niszczone. No to trzeba będzie budować miasto w tym miejscu, tak? Tutaj to trzeba będzie kiedyś zniszczyć. Tutaj będą głównie domki, nie? Także dlatego to musiałem wszystko poniszczyć. Tutaj sobie takie schodki zbudowałem. Także no. No i tak będziemy wchodzić na te tereny, tak samo tutaj. No przepięknie chyba według mnie. To będzie chyba przepiękna rzecz, jaką zrobiłem. Tutaj trzeba będzie jakieś wyrównać. No, zmieniło się tutaj. Ta dróżka została do kończenia. Tu będą stały domki w tym miejscu jakieś, będą stały domki w tym miejscu będą stały. Co do farmy, to farma się rozwija. Tak, pomyślałem, tu będzie jeszcze jedna farma w tym miejscu. Tu będzie jeszcze jedna farma w tym miejscu. Gdzieś, no to zobaczymy, jaka ta duża farma będzie. No marchewki rosną, no tutaj farma mi powoli rośnie. No to pole też rośnie, no to też wszystko się powoli to też rośnie, tak. Tu będą takie domki rolnicze bardziej. Nie, tutaj zrobiłem dróżkę na kreatywie, żeby wiecie, żeby nie psuć zabawy też. Bo nie chciałbym tych łopat ciągle tracić, bo to nie ma sensu. Tak, dlatego musiałem tak robić. Tutaj musiałem te dróżki tak na kreatywnym tutaj w tym miejscu. Tutaj mamy i tutaj mamy skręt w lewo. Tu będą domki, tutaj ten domek też stał, widzę, jak nie to musiałem je zniszczyć. No. No i tutaj zostawimy tutaj trzeci poziom. 65 net tu widzę jest, ale to spokojnie, tutaj taki teren może być. Głównie tamten teren będę niszczył i to wszystko, nie? Także no. Co to jeszcze? No tutaj będziemy się tą ścianę na przykład niszczyć. Patrzcie, tu idziemy w ten sposób i nagle tu idziemy w dół. Także ślicznie wygląda to. Co do farmy. To zbudowałem sobie taką małą szopkę, taką tymczasową, na trzymanie wszystkich, wiecie, tych rud, wszystkich rzeczy. Na razie mam tyle. To zbudowałem niedawno, to tak ze godzinę temu chyba. Mamy tyle zwierzaków, no chyba to dobry znak. Dużo trochę ich mamy. Co do farmy, no tutaj farma prężnie się rozwija. Jeszcze ona jest niedokończona, ale wiecie, no tutaj farma się będzie rozwijana w tym miejscu. Tu myślę, że będzie jakaś dróżka w tym miejscu jeszcze dodatkowa. Potrzebuję jeszcze właśnie trzciny cukrowej, no bez kitu, właśnie też pomyślałem o tej trzcinie cukrowej. I gdzieś chciałbym tą trzcinę cukrową posadzić, tylko nie wiem, w którym miejscu, czy bardziej tam bym gdzieś postawił. Bo ja wam powiem coś teraz.
Tutaj będzie taka wieś typowa, a tam będzie miasto w tamtym miejscu. Tam będzie nagle miasto. To miasto, wieś kończy się gdzieś w tych rejonach. Tu gdzieś się kończy wieś na oko. W tym sobie gdzieś się kończyła wieś. To tutaj mogą powstać jakieś budynki i to tyle, widzowie. Nie? Może jakieś jeszcze bloki postawimy, że tutaj widzę, może też bloki sobie jakieś postawimy takie mieszkalne, bo to też będzie dobra rzecz. Za ten czynsz bym mógł brać ewentualnie za podatki w sumie. Także no. No i różne rzeczy, nie? No i cóż. No i to wszystko, co chyba tutaj wszystko zrobiłem. No bo to nic ciekawego nie robiłem. W domku się moim nic nie zmieniło aktualnie. Także na pewno się nic nie zmieniło. Dobra. Dobra. Pora zmienić, widzę teraz tryb. Znowu na tryb kreatywny. Albo nie, jeszcze nie, bo tam, patrzcie, to tam wiecie, co tam było, widzowie, nie? No taki poziom nie został, nie? No to jest lapis lazuli tu, widzowie, jeszcze jest, no to. No kurde. Nie to osobista rzecz. O! A to wszystko? Tam nic nie było chyba, mam nadzieję. No, że to zniszcz najwyżej, trudno się mówi. A węgla to widzę jest od cholery. Tam się widzę, jest nie to trudno. No, a ciul z tym węglem, zamienimy tutaj dirta, bo to muszę wszystko zamienić na dirta, widzę, to muszę zamienić. Oczywiście sobie to komendą fill. Bo jak żeby inaczej, widzowie. Dobra. Muszę zmienić teraz ten tryb. Dobra. To trzeba zniszczyć, widzę, osobiście tą górę. No, w ten sposób zniszczę, widzę, pierdzielę. To jest do rozbudowy miasta, widzę, nie? Wiecie, no. Ja chciałem tego ręcznie, nie chciałem tego właśnie na survival, to niż widzę, także wiecie, czemu tak jest. Dobra.
Już się chłop cieszy, że ma tutaj ten gościu, nie? No tak, widzowie. Tutaj będzie taka farma w tym miejscu. Ona jest na poziomie 63, powiecie, no tutaj. No to trzeba też wszystko niedługo poniszczyć. Tutaj będzie też taka mała farma, czy... Bo tutaj nie chcę domków, widzę, tutaj domków nie będzie, beznadzieja to trochę. No to tutaj pięknie ten teren się nagle zmienił, no to najbardziej kocham. Tutaj farma, trzeba tą farmę dokończyć, ale to na spokojnie będę ją dokończył także w przyszłości. Tu widzę domki w tym miejscu. Ten dom też miałem widzę niszczyć w sumie. Tutaj na razie nikt nie mieszkał niby, ale no zostawimy go i tak. Popasuje tu i tak. Tego domku nie będę musiał niszczyć. Więc no. Schodzimy nagle takie coś robimy, nie? No te domki trzeba będzie zniszczyć. Okej. Ja mnie trochę sobie będę robił zawsze pod koniec odcinka, poza odcinkiem. Poniszczymy. No. No i git. No i na design mogę to zamienić. Ewentualnie. Czekaj, czy mogłem... Ej, ale mogłem też tak zamienić. I pod tym też się zmienię na dirta w sumie. Robię tak, pierdzielę. Zobaczymy, jak to się będzie nagle zmieni się nagle, ty. Jestem ciekaw, więc dobra, robimy to. Bo to trzeba wymienić na kwadrota, nie? Trzeba w ten sposób tam odmierzyć. Trzeba od tamtego rogu odmierzyć i do tamtego końca rogu w ten sposób, czyli dotąd trzeba byłoby odmierzyć. A ja zrobię dotąd, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jestem ciekaw, widzowie, jestem ciekaw. Bo to na dirta musi być, nie? W sensie to trzeci poziom tu będzie. Pode mną. Dobra, chyba że 62, widzowie. To 63 to widzowie jest. Pod tym jest 62, dobra, ciul. Coś się wymyśli, widzowie. Dobra, lecimy na Messengera mojego. I tam będę wpisał te kody, które muszę zmienić. 173, 60, a wpiszemy wam coś to nagle 321. No i lecimy stamtąd, pierdzielę. Dobra, zobaczymy, co się nagle tutaj wydarzy. Na tir tak zamienimy, to widzę, jestem ciekaw. 228, 62, 300, 357. I gdzieś tam będzie dirt, nie? Kurde. Na tego to zamienić, bo się nie chcę, żeby się popierdolił. No i nagle patrzę na ten, co się nagle wydarzy. Podaję to, że wszystko na film naprawdę mi pomoże w rozwoju miasta. Chwilę. 173. 173, 62, 62, 321, 3, 2, 1, 202, 2, 8, 62, 357, 357. No i dirt tak wpisujemy. Aha, tak nie można, trzeba po to okej, tak to działa. Co muszę ten kwadrat muszę wymierzyć. Ja pierdzielę, dobra. To tak nie zadziała. 228, Jezu, zmieniłem te kordy. 228 63, znaczy pfu, 62, co ja mówię? 62 i 357, 357. I lecimy. I teraz tak, mierzamy stąd. No i dotąd trzeba to zamienić, dobra. 2, 8, 2, 8, 62 i 322. I patrzcie teraz. Tak nie można było. No szkoda. Fill 228. Dirt. I zajebiście. <laughs> Hehe. Tak działa się ta komenda. Zarąbiście, polecam każdemu. To będą widzę domki, nie? To się widzę, będzie procesem rozwijało, serio, mówię wam to, widzowie. Wszystko to wygląda, ale no trzeba te tereny niszczyć powoli, tak? Trzeba. Tą górkę zostawię w całości niektórą. Do połowy ja będę niszczył, widzowie. No tak myślę, że to będę niszczył max, to będę tylko niszczył. I to zniszczysz, to całą zniszczę i patrz, jak ten teren nagle będzie wyglądał, nie? Także no ślicznie to będzie wyglądał. Teraz kolejne kordy, widzę, lecimy. 3, czekaj. 2, 7, 62, 3, 3, 9. No i tam będzie to 173, dobra. No, pamiętam to widzę kordy, fill 173, 62, 21, 2, 7, 70. To tutaj wszystko się zgadza, 62. Zajebiście. A, tutaj trzeba w ten sposób to zamienimy. No, przepraszam, ale zamieniam w ten sposób, bo to do rozwoju miasta to musi widzę być, nie? Mi się to nie chce, widzę, to zapełniać, widzę, naprawdę. Powiedział, ja wolę w ten sposób grać. Sama jest zasada tak, że w ten sposób gram. No i dirt to zajebiście wygląda, po z dirtem ładnie to wygląda, widzę, z dirtem ładnie wygląda. Pod tym jest już kamień na pewno, nie? Tak, pod tym jest kamień. No i zajebiście to, widzę, wygląda.
I zajebiście to wygląda powoli, zajebiście to widzę wygląda. To zniszczmy widzowie i zobaczcie, jak to będzie ładnie wyglądało. Ta górka, dotąd też będzie git. I zajebiście to będzie wyglądać. Uwierzcie mi, naprawdę. Że to będzie to wyglądało. To tyle. Rozwój miasta to nazwę widzowie. No to jest tak, cały dzień długo będę myślał tak, niedługo będę musiał zrobić tak. W następnym odcinku mam dwie opcje. Może zrobimy sobie ankietę, aczkolwiek no nie korzystałem tam jeszcze z nich z ankiety. Co najpierw sobie zrobić? Czy rozwinąć sobie tak, to zrobić tutaj farmę trzciny gdzieś zrobić? Nie wiem, farma trzciny na pewno będzie gdzieś tutaj, o w tym miejscu będzie ta farma trzciny w tym miejscu. Natomiast no gdzieś tutaj, bo tu będzie jedna taka farma. Tu będzie na pewno będzie farma, w tym miejscu będzie na pewno farma, na pewno, na 100% będzie farma, na 100% będzie farma, widzowie. I tyle. Dobra. To tyle w tym odcinku, co bym chciał wam pokazać w tym odcinku. To będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zostawcie subiczka, paczkę w górę. Ja wychodzę na razie z tego farminga, znaczy Minecrafta. Zmienimy tylko tryb Game Mode Survival. Widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki. Yo.